Witam Państwa w programie Bez komentarza. Witam telewidzów telewizji Amazing i słuchaczy Radia Fama na 92,9 FM. Dziś naszym gościem jest pani Elżbieta Błaszczyk, prezes Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Witam Panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Pani prezes, grudzień i to czas podsumowań. Jak zatem możemy podsumować działalność Tomaszowskiego Centrum Zdrowia?
Ten 2012 rok to rzeczywiście rok pełen wielu wydarzeń w historii, można powiedzieć już teraz, Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, ponieważ grudzień, właściwie 2012 rok, a teraz grudzień 2012 roku można podsumować jako rok dobry dla Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, jeżeli chodzi o pacjentów, jeżeli chodzi o udzielane świadczenia zdrowotne pacjentom, zarówno w zakresie hospitalizacji, jak i porad ambulatoryjnych i specjalistycznych. Na pewno rok 2012 jest również rokiem, w którym przeżyliśmy drobne zamieszanie dotyczące wyroku Sądu Okręgowego w Piotrkowie, a ono wiązało się z porozumieniami z 2008 roku. Mamy za sobą jakby ten okres, a on wiązał się również z uchwałą Sądu Najwyższego w sprawie pozwów, które zostały wniesione w 2008 roku przez lekarzy. W tej chwili mogę powiedzieć, że spółka funkcjonuje stabilnie i w sytuacji finansowej, którą na dzień dzisiejszy mamy, możemy z optymizmem patrzeć w 2013 rok i następne.
Pani prezes, musimy wrócić do tej sprawy lekarze, a Tomaszowskie Centrum Zdrowia, dlatego że to przez chwilę faktycznie zajmowało opinię publiczną bardzo. Lekarze chcieli zwrotu tych pieniążków, znaczy wypłacenia należnych im pieniążków. Sąd Okręgowy w Piotrkowie wydał wyrok niekorzystny, natomiast Sąd Najwyższej Instancji zweryfikował go.
Wyrok Sądu Okręgowego w Piotrkowie dotyczył innej grupy lekarzy niż wyrok Sądu Najwyższego.
Aczkolwiek dotyczył tej samej sytuacji faktycznej i sytuacji prawnej. Otóż właściwie nałożyły się dwie rzeczy. Wyrok Sądu Okręgowego w sprawie kilkunastu lekarzy, którzy nieco później wnieśli pozwy o wyrównanie wynagrodzeń na podstawie zawartego w 2008 roku porozumienia. I chociaż jesteśmy w tej chwili spółką, a więc innym podmiotem niż wówczas SPZOZ tak zwany, to jednak na podstawie artykułu 23 Kodeksu Pracy przyjęliśmy zobowiązania z ówczesnego SPZOZ-u. Rzeczywiście wyrok Sądu Okręgowego w Piotrkowie, który zapadł 5 czerwca 2012 roku, dotyczył właśnie wyroku niekorzystnego dla nas, na podstawie którego zrealizowaliśmy płatności w wysokości prawie 500 000 złotych. Natomiast Sąd Najwyższy wydał, tak jak powiedziałam, w analogicznej sprawie, ale dotyczącej innych lekarzy, wyrok, który wiązał się z jednoznacznym stwierdzeniem, że podpisane porozumienie w 2008 roku było podpisane pod wpływem groźby. A więc oczekujemy w tej chwili również na rozstrzygnięcie Sądu Najwyższego, bo taka jest procedura prawna, aby w konkretnych sprawach wnosić albo skargę kasacyjną, albo skargę na procedury, w zależności od tego, jaka jest sytuacja. I mamy nadzieję, że wyrok Sądu Najwyższego w tej drugiej sprawie będzie analogiczny jak w pierwszej.
Pani prezes przyniosła tutaj dziś ze sobą piękną statuetkę. Słuchacze nie mogą jej zobaczyć, więc ja przeczytam. Druga nagroda w konkursie Perły Medycyny 2012. Za cóż ta nagroda?
My chcemy poddawać się ocenie właściwie przede wszystkim naszych pacjentów i oni codziennie nas oceniają i codziennie albo są zadowoleni ze świadczonych usług, albo też zgłaszają swoje jakieś zastrzeżenia. Natomiast poddajemy się również ocenie podmiotów zewnętrznych. Tym podmiotem zewnętrznym jest właśnie kapituła nagrody Eskulapa. To jest konkurs centralny, tak zwany konkurs centralny pod nazwą Perły Medycyny, w którym to konkursie wystartowaliśmy drugi raz. W ubiegłym roku, przypomnę, uzyskaliśmy wyróżnienie, a w bieżącym roku srebrną perłę. W kategorii szpitali powyżej 400 łóżek, szpitali wielospecjalistycznych. Tak jak powiedziałam, jest to taka ocena zewnętrzna, podmiotu zewnętrznego, który przede wszystkim analizuje, w jakiej kondycji finansowej jest dana spółka czy dany podmiot leczniczy, jak podchodzić do kwalifikacji pracowników, czy ci pracownicy są szkoleni, czy podnoszą swoje kwalifikacje, jak rozwija się spółka, jak rozwijają się świadczenia zdrowotne, jak wyposażane są poszczególne oddziały czy poradnie specjalistyczne. I to wszystko oczywiście zostało poddane ocenie, weryfikacji, no i stąd taka srebrna perła, mam nadzieję w przyszłym roku złota.
Czyli ma Pani prezes nadzieję, że to wszystko będzie szło w dobrym kierunku.
Gdybym tak nie myślała, to na pewno nie podejmowałabym się tego trudnego zadania, a kierowanie podmiotem leczniczym to naprawdę jest zadanie nie lada i nie lada wyzwanie, o właśnie tak.
No właśnie, kiedy widziałyśmy się na początku i Pani prezes obejmowała to stanowisko, zarzucano Pani, że owszem, ma Pani duże doświadczenie menedżerskie, ale zbyt mały kontakt właśnie z medycyną. Co się zmieniło w ciągu tych prawie już półtora roku?
Ja oczywiście nie mam takiej ambicji, żeby mieszać się w procedury lekarzy czy pielęgniarek, bo Tomaszowskie Centrum Zdrowia ma naprawdę dobrą kadrę i myślę, że możemy być z tej kadry naprawdę dumni. Natomiast myślę, że zderzenie właśnie świata medycyny ze światem zarządzania właściwie sprawdza się i to nie tylko w naszym szpitalu. Mam nadzieję, że sam wynik finansowy, który za 10 miesięcy prawie że osiągnął się 800 tysięcy wyniku dodatniego, też o czymś świadczy. Ale myślę, że zarówno jedna, jak i druga strona może korzystać ze swoich doświadczeń. I tymi doświadczeniami się dzielimy. Ja oczywiście bardzo sobie cenię komunikację między kadrą, całą kadrą pracowników i współpracowników w Tomaszowskim Centrum Zdrowia. Dyskutujemy, spotykamy się właściwie na takich comiesięcznych spotkaniach kadry, wymieniając pewne doświadczenia i tak naprawdę w szpitalu i w ogóle w spółce dzieje się naprawdę bardzo dużo, a właśnie dzięki tej komunikacji wydaje mi się, że również i ten wynik udaje się nam wspólnie osiągnąć, bo na pewno nie jest to zasługa jednej osoby.
A czy prywatnie ta praca przynosi Pani satysfakcję?
Ogromną satysfakcję i powiem szczerze, że tylko czasami udaje mi się wychodzić o godzinie 17 ze szpitala, <laughs> ale najczęściej jestem dłużej. I nie dlatego, że nie potrafię sobie zorganizować pracy, bo myślę, że taką umiejętność już po tylu latach nabrałam takiej umiejętności. Natomiast przede wszystkim chodzi mi o to, że ciągle się uczę i ciągle poznaję nowe obszary. A w szpitalu, w poradniach jest naprawdę tych obszarów bardzo wiele.
Jakie plany w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o inwestycje? Bo szpital się rozwija, ale nie widać tego, że tak powiem, od wewnątrz. Natomiast mamy dużo nowego sprzętu i może tym możemy się pochwalić.
Ja w pierwszej kolejności chciałam powiedzieć, że ja mam świadomość zakresu pracy, jeżeli chodzi o szpital i tych kwestii inwestycyjnych. Natomiast musiałam wybrać i ustawić pewne priorytety. Te priorytety dotyczą przede wszystkim zabezpieczenia właściwego poziomu leczenia naszych pacjentów. Leczymy nie tylko lekami, leczymy również poprzez właściwy sprzęt i ten sprzęt musi być najwyższej jakości, dlatego że w pierwszej kolejności jest bezpieczeństwo pacjentów. Druga kwestia to jest kwestia oczywiście wizualnego odbioru przez pacjentów. W miesiącach letnich staraliśmy się przede wszystkim zabezpieczyć to, co na zewnątrz. Budowaliśmy agregat prądotwórczy. To wiązało się z też taką dużą odpowiedzialnością organizacyjną, ponieważ agregat, który funkcjonował do tej pory, a który powinien zabezpieczać szpital w prąd, gdyby go zabrakło od dostawcy. Agregat ten stary był z lat 60., więc on zupełnie nie spełniał pewnych wymogów. Więc wybudowaliśmy nowy agregat i w tej chwili można powiedzieć, że przez 8 godzin zabezpieczamy non-stop pracę szpitala. Robiliśmy również pewne porządki na zewnątrz, jeżeli chodzi o nasze budynki. Natomiast teraz w okresie zimowym przystępujemy już do prac takich wewnątrz. Natomiast przed nami jest ogromne zadanie do 2016 roku. Musimy spełnić wymogi sanitarne i sprzętowe. Te sprzętowe, można powiedzieć, spełniamy bardziej, nastawiamy się na te sanitarne. I już remonty w poszczególnych oddziałach będą prowadzone pod kątem spełnienia tych wymagań Ministerstwa Zdrowia, a to jest duży zakres prac i trzeba to po pierwsze zorganizować, po drugie trzeba znaleźć po prostu pieniądze na tego typu pracę.
Pani prezes, musimy jeszcze powiedzieć, że jest Pani po zakończonych negocjacjach z NFZ-em.
Tak, wczoraj zakończyłam negocjacje, jeżeli chodzi o plan finansowy na rok 2013 i mogę powiedzieć, że z tych negocjacji jestem zadowolona.
A jeżeli chodzi o nadwykonania i to, co NFZ jest winien spółce?
No właśnie, nadwykonania na pewno by, gdyby NFZ zapłacił nam za nadwykonania za 2010 i 2011 rok, to z całą pewnością inaczej mówiłabym o planach inwestycyjnych, bo to są duże pieniądze. Natomiast ponieważ, no wiadomo, sytuacja finansowa, budżetowa, jaka jest, każdy wie, w związku z tym Te nasze roszczenia no, przedstawiliśmy w pozwie i złożyliśmy pozew do sądu. W tej chwili jesteśmy na etapie przygotowania dokumentacji medycznej. Myślę, że sąd powoła biegłego, który oceni tę naszą dokumentację. Natomiast wszystkie te przypadki, te procedury, które zastosowaliśmy, to są przypadki nagłe albo ratujące życie. A więc takie, w których nie mogliśmy odmówić pacjentowi przyjęcia chociażby do szpitala czy do szpitalnego oddziału ratunkowego.
Prezes, coraz częściej mówi się o tym, że kontrakty są źle szacowane, że właśnie gdzieś są nie do wykonania, gdzieś są nadwykonania. Czy jest taka możliwość, by właśnie w negocjacjach z NFZ-em te kontrakty wypośrodkować, żeby nie było takich sytuacji, że musicie Państwo o swoje własne pieniądze występować do sądu, natomiast żeby to wszystko upłynnić, te procedury finansowe, które, no nie czarujmy się, nawet w medycynie dzisiaj są podstawą bytu placówek.
Tak, oczywiście. Jeżeli chodzi o procedury, one zostały w jakiś czas temu wycenione czy ustalone. Natomiast no wiadomo, życie nie stoi w miejscu. Medycyna ma coraz większe osiągnięcia, coraz większe są oczekiwania diagnostyczne ze strony pacjentów. A więc przyłożenie takiego sztywnego szablonu czy jakiegoś wzoru, no akurat tutaj nie zawsze się sprawdza, aczkolwiek jest to jakieś narzędzie zarówno dla jednej, jak i dla drugiej strony w negocjacjach. Natomiast no, NFZ z drugiej strony ma określoną pulę punktów do sprzedaży, tak, różnym podmiotom, no i konkurujemy na tym rynku. Natomiast ja zawsze podnoszę element kompleksowości. Szpital, ambulatoria, diagnostyka, czy laboratorium, czy szpitalny oddział ratunkowy. I właśnie ta wieloprofilowość w naszym przypadku, no dla nas i myślę, że dla NFZ-u powinna być tym wyznacznikiem innego potraktowania niż podmiotów, które tego typu zakresu nie oferują. Natomiast rzeczywiście w ciągu roku zmienia się jakby i zapotrzebowanie, i jest pewnego rodzaju sezonowość na pewne procedury. No i stąd jakby różnica między tym, co policzy NFZ według pewnych wzorów, szablonów, a tym, co przynosi życie, tak? I jakby nigdy nie można utrafić, aczkolwiek wydaje się, że w naszym przypadku to minimum niezbędne udaje nam się wspólnie w jakiś sposób z NFZ-em wynegocjować.
Pani prezes, chwalimy się tutaj, ale muszę niestety przytoczyć pewne skargi, które otrzymaliśmy od pacjentów szpitala. Chodzi tutaj przede wszystkim o długie oczekiwanie w izbie przyjęć.
Tak, proszę Państwa, to chyba jest problem nie tylko Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, bo niedawno byłam w jednym ze szpitali łódzkich i rzeczywiście kolejki w izbie przyjęć są duże, ale to zazwyczaj jest kwestia wyboru godziny, o której pacjenci do nas przybywają. Pewnie to jest także kwestia sezonowości, no bo wiadomo, że jeżeli jest większa zachorowalność na jakieś choroby infekcji dróg górnych dróg oddechowych, czy też właśnie choroby krążenia, to najczęściej pacjenci otrzymując u swojego lekarza skierowanie do naszego szpitala, przychodzą do izby przyjęć, pewnie jak najwcześniej się daje i tak naprawdę wszyscy przychodzą na jakąś tam określoną godzinę. Ale myślę, że to jest też swego rodzaju cena za fakt, że coraz więcej pacjentów u nas chce się leczyć, że do nas trafiają na przykład dzieci z chorobami alergii, tak? I tutaj otrzymują naprawdę fachową, profesjonalną pomoc. A więc mamy wprawdzie izbę przyjęć dla dzieci, no niemniej jednak jakby obszarowo jest to mniej więcej to samo miejsce. Mówimy też tutaj o oddziałach, których nie mają ościenne szpitale, a bardzo często trafiają do nas pacjenci z powiatu rawskiego, powiatu opoczyńskiego, powiatu łódzkiego wschodniego. I stąd jakby ta kumulacja jest. My podejmujemy wszelkiego rodzaju działania, aby zmniejszyć tę dolegliwość, no ale dysponujemy jednak określoną liczbą kadry lekarskiej i tymi możliwościami po prostu, które mamy, no musimy tych pacjentów obsłużyć. Oczywiście dokładamy wszelkich starań, aby te niedogodności złagodzić, no bo prawdopodobnie do końca ich nie zlikwidujemy, bo tak jak powiedziałam, to jest nie tylko problem Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, ale szeregu szpitali, również na przykład łódzkich, które częściowo też znam.
Kolejne sygnały, które otrzymujemy, dotyczą niewłaściwego, a wręcz obsesyjnego zachowania personelu szpitalnego. Czy to się zmienia? Czy to się zmieni? Czy jest jakaś szansa? Co możemy powiedzieć słuchaczom na tę chwilę?
Czy mogę powiedzieć, że porównując rok ubiegły i ten rok i ilość interwencji czy skarg ze strony pacjentów, ja mogę ze swojego doświadczenia powiedzieć, że ta ilość interwencji zmniejszyła się, aczkolwiek nie powiem, że zupełnie one zostały wyeliminowane, no bo zawsze w tak dużej ilości pacjentów będą i z jednej strony może zachowania niewłaściwe, mówię tutaj o kadrze, a z drugiej strony może będą też nadmierne oczekiwania ze strony pacjentów, więc nigdy nie da się wyeliminować pewnie takich sytuacji. Natomiast my dokładamy wszelkich starań, żeby pacjenci czuli się u nas dobrze i żeby przede wszystkim mieli poczucie bezpieczeństwa. W tym celu wprowadzamy pewne standardy, które spowodują, że zachowania personelu medycznego i personelu pomocniczego będą takie, jakich my oczekujemy. Stąd zdecydowaliśmy się na niełatwy proces, długotrwały, ale również i wymagający wielkiego wysiłku ze strony naszych pracowników, akredytacja certyfikacyjna i w tym celu zgłosiliśmy się do Centrum Monitorowania Jakości w Krakowie, które to centrum będzie weryfikowało wszystko to, co my robimy. Jest to na pewno ogromne przedsięwzięcie, ale tak jak powiedziałam wcześniej, przy tej kadrze, którą dysponujemy, ja jestem absolutnie przekonana, że nam się to uda. Daliśmy sobie na wprowadzenie właśnie tej akredytacji dosyć długi czas i myślę, że w tym czasie wszyscy uczestnicy tego procesu, który mam nadzieję zakończy się pozytywnie wydaniem certyfikatu przez Ministerstwo Zdrowia, że wszyscy ci właśnie uczestnicy będą później na finale zadowoleni z tego faktu, ale i będą mogli zweryfikować swoje postępowania. Natomiast oczywiście nie akceptuję w żadnym wypadku takich zachowań, które powodują dyskomfort pacjenta i zawsze staram się wyeliminować poprzez rozmowę właśnie z pracownikiem, aby pokazać mu, bo nie zawsze człowiek w danej chwili dostrzega to swoje niewłaściwe zachowanie, a więc myślę, że zawsze trzeba człowiekowi dać szansę, pracownikowi w szczególności.
Planowane jest wprowadzenie do szpitali systemu, w którym pacjent będzie mógł skorzystać ze wszelkich świadczeń na podstawie dowodu osobistego. Czy nasza placówka tomaszowska jest przygotowana do tego faktu?
Tomaszowskie Centrum Zdrowia posiada uprawnienia dostępu do systemu elektronicznej ewidencji ubezpieczonych i już nawet dzisiaj możemy sprawdzić, czy pacjent jest w tej ewidencji, czy posiada ubezpieczenie. Nasi pracownicy mają takie uprawnienia.
Dochodzą sygnały, że nie wszyscy ludzie są w tej ewidencji, mimo tego, że pracodawcy płacą za nich składki. To oczywiście już nie jest Państwa kompetencja, ale gdzieś to się pojawia. Czy wtedy, czy na początku wprowadzenia tego systemu jednak będziemy musieli te nasze standardowe druki ER, MUA przynosić ze sobą, czy Państwo będziecie rozwiązywać to w jakiś inny sposób?
Jesteśmy przygotowani właśnie na ten plan B, czyli jeżeli ktoś nie będzie w ewidencji NFZ-u, to wówczas będzie miał obowiązek albo też wolę złożenia oświadczenia. Jeszcze nie znamy, jak będzie wyglądało to oświadczenie, ponieważ druk będzie standardowy dla wszystkich placówek i on będzie wydany poprzez prawdopodobnie rozporządzenie ministra zdrowia albo zarządzenie prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia. I pacjent wówczas, jeżeli jest pewny, że jest ubezpieczony, a nie ma go w tej ewidencji elektronicznej, wówczas złoży oświadczenie, które my już bez jego udziału będziemy weryfikować.
Pani prezes, musimy już kończyć, bo niestety ten czas tak szybko mija, ale przypomnijmy jeszcze tym pacjentom, którzy ewentualnie mieliby jakieś uwagi, czy to dotyczące zachowania kadry, czy jakichś innych rzeczy związanych z placówką, gdzie oni tak naprawdę mogą zgłosić te swoje uwagi.
W przypadkach uwag jestem do dyspozycji każdego pacjenta. Jeżeli nie jestem zajęta, to każdego dnia w godzinach od godziny od 8 do 16, jak również pan dyrektor do spraw medycznych, przyjmujemy każdego pacjenta i wysłuchujemy każdej interwencji, staramy się reagować natychmiast, a jeżeli wymaga to jeszcze jakichś głębszych wyjaśnień, to wtedy umawiamy się na konkretną wizytę. Oczywiście, jeżeli są pacjenci, którzy zechcą w formie pisemnej złożyć swoje spostrzeżenia, uwagi albo wnioski, to bardzo serdecznie zachęcam.
Ja na dziś dziękuję bardzo Pani za rozmowę.
Bardzo dziękuję.